Siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Guns Gore'a. W poprzednim odcinku Frank, chyba Frank, tak, chyba Frank miał na imię, nas zostawił, tak? I ten... No i trochę to jest głupie, ale ja się... Oluju, ale ladże, co tak ladże? Ale ja się na nim zemszczę, tak? Co to jest? No wypierdzielaj.
Fight me, you freaking lunatics! In goes the hot lead.
Wypad.
You've got.
Wypad. Ja się na nim zemszczę. No i tak. W tym tygodniu mam zamiar skończyć tą serię z tego Guns Gore'a i zacząć jakąś nową. Jeszcze nawet nie wiem jaką, ale mam zacząć jakąś serię, tak? Będzie... O fuck! Nie mogę do tej wody, bo on wtedy... Dobra, przeładuj. No i jaką tam proponujecie serię? Chcielibyście, nie wiem, no to może zrobię.
All right, who's next? Step right up. 50 bullets, no waiting.
Możecie pisać, jak chcecie. A jak nie, to wezmę sobie jakąś. Może Mafia 2. Kto wie, może GTA, nie wiem. Nie wiadomo, zobaczy się. A teraz przechodząc do tej gierki. Na razie tu... Nie! Już nie mamy prawie życia, nie? No fajnie, jeszcze te ziomki, co mnie wkurzały kiedyś.
I wish just once I would see a friendly face around here.
A nutka, przyznam, że teraz jest <laughs> fajna, fajna, bardzo mi się. No i trochę jest nieciekawie, bo mam mało życia. A kto wie, może mi się to uda. O kurde. Dobra. No i właśnie padłem, tak. Dobra, teraz ja to szybko przejdę. Spokojnie.
Die, you freaking bastards!
Bo tu najwięcej życia straciłem, no nie? No i mnie tu zabił frajer. No już po nim. W sumie tak mogłem od razu zrobić i jest teraz zajebiście. Nie jedźcie mnie, co?
A, walę ich. Dobra, jest git. No giń. Serio, tutaj było życie. A ja tego nie zauważyłem, aleś ty tępy. Kurde, gdzie jest to? Mam rakietę. Co tu jeszcze mam? Dobra, mam naboje do shotguna, więc jest nice. Giniesz. No, wypadł. Wypadł!
Bad. Everybody's gotta die sometime.
Ile można? Ile można to mówić? Czekaj, bo ten tu jest, może go...
Keep the change, you filthy animal.
Mam tu coś jeszcze, bo mi się już połowa rzeczy pokończyła, no ale dobra. Przechodząc dalej. Wkurza mnie to. Jest checkpoint! Okej, dobra. Teraz mam taką taktykę, żeby to inaczej tu zrobić.
Hey, you're making me nervous here.
Dobra, więc teraz tak, ja tu sobie bym wziął... Co bym tu wziął? Wziąłbym sobie...
That's some good cannoli.
Czekajcie.
Dobra, to jest git. Tak miałem wziąć, tak miałem zrobić. No, przeładuj. Dobra. Teraz pobawmy się tym, oto tu. Poszedł. Dobra, teraz to trzeba szybko przejść, bez... Ło, ho, ho, ho. Bez... Tak, bez bawienia się, właśnie mi... Nie! Przecież ja nie mam nic życia. Co ja z nim teraz zrobię? Czekajcie. Muszę zatestować taktykę. Teraz. Dobra. Spoko, teraz jest git, teraz to przejdę, teraz coś czuję, że przejdę to. Tu też życia trochę straciłem przez tego śmiecia. A teraz nie stracę. Dobra. Spokojnie. Pyk. Czyli spowodował nam ty, że oni spadli, ale żyją nadal, no. Gruby tam sobie chodzi. Ja go może dobiję. No nie, nie, nie. No i... Dobra. Mogę go jakoś... A, dobra, mam go gdzieś. Dobra. Przeładować. Jedziemy dalej.
Sorry, it ain't personal. I just love killing you. <laughs>
Pyk. O, fuck. Spadam od tego. No i teraz mamy więcej życia, tak? Przedtem nas tu wykończyli. Już to auto się rozwali, żeby już nie było problemu. Jest git. Co to za szczur?
All right, listen, step right up.
Zgiń.
50 bullets, no waiting.
Wchodzimy do kanału, więc tu pewnie ich będzie dużo. No i dokończyliśmy nasz odcineczek. Siódmy odcinek to był. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Ja kończę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.